Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu jest uczelnią kreującą liderów biznesu. Zaspokajamy nie tylko potrzeby zdobywania aktualnej wiedzy, ale przede wszystkim kształtujemy umiejętności praktyczne, niezbędne do osiągnięcia sukcesu we współczesnym biznesie. V C A World, a więc zmienny, niepewny, złożony i niejednoznaczny świat wymaga zwinności. Współcześni liderzy biznesu to osoby nie tylko szybko reagujące i przystosowujące się do zmian, ale przede wszystkim kreujące przyszłość, a więc zwinne osobiście. Dzisiaj, żeby odnieść sukces biznesowy, nie wystarczy tylko płynąć z prądem rzeki, ale trzeba tę rzekę regulować, nadawać kierunek jej biegu, a to wymaga współpracy. Warto też być na fali, mieć swoją markę. Studia podyplomowe Marka osobista w biznesie pozwolą Ci właśnie zbudować markę opartą na wartościach fair play i połączeniu dążenia do osiągnięcia osobistego sukcesu z postawą ukierunkowaną na współpracę w zespole i z partnerami biznesowymi. Studia te pozwolą Ci również zdobyć wiedzę i umiejętności, które będziesz mógł wykorzystać we wspieraniu pracowników Twojej firmy bądź Twoich podwładnych, w budowaniu ich osobistej zwinności i ich marki. A to jest przecież ważne, bo ich marka rzutuje na wizerunek Twojej firmy.
Marka osobista to Twoja wizja siebie, którą tworzysz i rozwijasz w trakcie całego życia zawodowego. Marka osobista to przecież suma Twoich doświadczeń, wartości i osobowości. Markę osobistą tworzysz każdego dnia poprzez swoją autentyczność, wartości, umiejętności i sumę wszystkich doświadczeń, które zbierasz w ciągu swojego życia.
Uczestnicząc w studiach podyplomowych Marka osobista w biznesie, nauczysz się budować relacje i współpracować w oparciu o różnorodność.
Rozwiniesz umiejętności liderskie i komunikacyjne w zespole i z partnerami biznesowymi.
Wyjdziesz ze swojej strefy komfortu po to, żeby zacząć działać zgodnie ze swoimi wartościami.
Nauczysz się zwinnej współpracy, a więc łączenia własnych interesów z celami innych.
Zrozumiesz relacje między własnymi myślami i działaniami.
Nauczysz się mieć zwinne nastawienie do V C A World i nabędziesz umiejętności, które pozwolą Ci zrealizować swoją wizję siebie.
Kreując własne pomysły i współpracując w grupie, doświadczysz rozwoju osobistego.
Zbudujesz samoświadomość, która pozwoli Ci być autentycznym i budować wiarygodną markę osobistą.
Potrzebne do tego zasoby już masz w sobie.
My pomożemy Ci dokonać diagnozy potencjału osobistego metodą P R I S Brain Mapping i autocoachingu kariery osobistej.
A w sali zabierzemy Cię na ekscytującą podróż bohatera albo w wirtualnej klasie wzmocnimy Twoją efektywność osobistą.
Nauczymy Cię, jak zwinnie zaplanować i rozwijać markę osobistą, jak zarządzać nią w czasie, jak ją komunikować w relacjach biznesowych i w social mediach. Oraz powiemy Ci, skąd pozyskać środki na rozwój osobisty.
To wszystko zrobimy dzięki licznym warsztatom, nie tylko z kreowania marki osobistej, ale też action learning, twórczego myślenia i intuicyjnego podejmowania decyzji. Czekamy na Ciebie!
Dołącz do nas!